A jestem w tej firmie, ponieważ zawsze zastanawiałem się, czy istnieje narzędzie, które jest w stanie pokazać ludziom właściwy kierunek w ich życiu, który, czy jest narzędzie, które jest, które jest w stanie pokazać właściwą drogę. I miałem to szczęście, że trafiłem na tą firmę, na firmę Taisji. E, przede wszystkim trafiłem na wspaniałych ludzi, którzy wzajemnie się uzupełniają, którzy nieustannie są osobami optymistycznymi, którzy cieszą, cieszą się ze wszystkimi. I to jest głównie powodem, dlaczego postanowiłem tu do, dołączyć do tej firmy, bo ja również chciałbym przekazywać to narzędzie, e, tą wiedzę, tą pasję innym ludziom. Skoro ja to odkryłem, to bardzo bym chciał, żeby również inni ludzie to odkryli.
Dlaczego jestem e, tutaj z wami? E, gdzieś podświadomie szukałam zawsze takiego miejsca, gdzie mogę mieć dużo przestrzeni i e, można tak powiedzieć, że zainspirowały mnie pewne osoby, żeby tutaj po prostu przyjść i zrobić sobie test talentów. I od tego się zaczęło, od testu talentów oczywiście. A po teście talentów to już mnie w ogóle rozbroiło i to powoduje, że nieważne jest odległość, że jestem daleko tutaj od waszej ekipy i tak dalej, chcę tutaj z wami być. Kiedy usiadłam z Taisją i Taisja się mnie zapytała, co ty chcesz tutaj robić? <laughs> Ta przestrzeń, ten, te, to, ta możliwość do samorozwoju, to, że przy okazji pomagam sobie i pomagam, będę pomagać jeszcze też innym ludziom, to jest najwspanialsza rzecz na świecie. A co to zmieniło w moim życiu? Spowodowało, że doceniam coraz bardziej siebie, że już siebie bardziej rozumiem, chociaż wiem, że jestem jeszcze dopiero na początku drogi, bo proces y, y, przemiany jest y, troszeczkę powinien czasu zająć, chociaż i tak wszystko się dzieje szybko. <laughs> Ym, I dało mi to zadowolenie z siebie, satysfakcję z tego, co robię. W końcu czuję, że mam okazję do tego, żeby naprawdę być sobą i tym, że jestem sobą, być w stanie pomagać i służyć innym ludziom i im dawać szczęście, radość, spełnienie, pokazywać i wytyczać ścieżki. Także dziękuję.